Psalm 118. Dziękujcie Panu, albowiem jest dobry, albowiem dobroć Jego trwa wiecznie. Niech mówi więc Izrael, tak, dobroć Jego trwa na wieki. Niech mówi więc dom Aarona, tak, dobroć Jego trwa na wieki. Niech mówią więc, którzy boją się Pana, tak, dobroć Jego trwa na wieki. W uciśnieniu wołałem do Pana i Pan wysłuchał mię. Na rozległą przestrzeń wywiódł mię. Pan jest ze mną, nie będę się bał. Cóż uczynić mi mogą ludzie? Pan jest ze mną między pomocnikami mymi. Dlatego oglądam pomstę nad tymi, którzy mię mają w nienawiści. Lepiej mieć nadzieję w Panu, niż polegać na ludziach. Lepiej mieć nadzieję w Panu, niżeli polegać na książętach. Wszystkie narody otoczyły mię były, ale w imieniu Pana zaiste wytraciłem je. Otoczyły mię były, tak, otoczyły mię. Zaiste w imieniu Pana wytraciłem je. Otoczyły mię były jak pszczoły. Zagasły jak ogień ściernia, zaiste w imieniu Pana wytraciłem je. Popchnięto mnie mocno, abym upadł, ale Pan pomógł mi. Pan jest siłą moją i pieśnią moją i On stał się dla mnie wybawieniem. Głos radosnego krzyku i wybawienia jest w namiotach sprawiedliwych. Prawica Pańska czyni potężne dzieła. Prawica Pańska wywyższa, prawica Pańska czyni potężne dzieła. Nie umrę, ale będę żył i opowiadał dzieła Pańskie. Wprawdzie smagał mię Pan, ale mnie śmierci nie wydał. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości. Wejdę przez nie i chwalić będę Pana. To jest brama Pańska. Sprawiedliwi wejdą przez nią. Uwielbiam Cię, żeś mię wysłuchał i stał się wybawieniem moim. Kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się kamieniem narożnym. Od Pana się to stało i jest cudem w oczach naszych. To jest dzień, który uczynił Pan. Rozweselmy się i rozradujmy podczas niego. O Panie, wybawże! O Panie, daj powodzenie! Błogosławiony niech będzie, kto przychodzi w imieniu Pańskim. Błogosławimy wam z domu Pańskiego. Pan jest Bogiem i nas oświecił. Wiążcie postronkami ofiary odświętne aż do rogów ołtarza. Tyś Bogiem moim, będę Cię uwielbiał. Boże mój, będę Cię wywyższał. Dziękujcie Panu, albowiem jest dobry, albowiem dobroć Jego trwa wiecznie.